Witam Was bardzo serdecznie i zapraszam na kolejny odcinek Klasyki Kamyka. Jak ja się cieszę, gdy udaje mi się odkryć polskiego artystę, który jest wyjątkowy w tym, co robi, jest kreatywny, wie kim jest, dokąd zmierza. I takim artystą jest moim zdaniem Jann, o którym chcę Wam dzisiaj opowiedzieć. Tak się składa, że jest o nim coraz głośniej z uwagi na to, że zakwalifikował się do krajowych eliminacji do konkursu piosenki Eurowizji i moim zdaniem, jeśli uda mu się wygrać i będzie reprezentować Polskę na Eurowizji, to naprawdę może zostać jednym z największych faworytów tego konkursu. Gdy słuchamy go udzielającego wywiadu, jest uśmiechnięty, rozmowny, spontaniczny, natomiast na scenie kreator, artysta, osobowość. Ta piosenka, którą zgłosił na Eurowizję, to jest naprawdę majstersztyk. Fantastyczne brzmienia, puls, świetne budowanie napięć, no i do tego w jego przypadku świadomość głosu. On ma bardzo szeroką skalę głosu, śpiewa również głosem kontratenorowym i robi to w sposób wyjątkowy. Są różne skojarzenia związane z jego śpiewem. Moim takim pierwszym skojarzeniem, jeśli chodzi o innych artystów, była Billie Eilish i myślę, że jest to prawda, że to na pewno jest ważna dla niego inspiracja, ale przede wszystkim jest to Jann, jedyny niepowtarzalny i wszystko to, co teraz robi, jest efektem tego, co wydarzyło się wcześniej w jego życiu. Nazywa się Jann Rozmanowski, pochodzi z Garwolina, z muzycznej rodziny. W jego rodzinie zawsze dużo się śpiewało w domu, co jest na pewno bardzo istotne dla rozwoju młodego artysty. On także śpiewał w chórze Teatru Wielkiego Opery Narodowej, co myślę, że także teraz przynosi owoce. Uzyskał klasyczne wykształcenie, chodził do szkoły muzycznej w Garwolinie i myślę właśnie, że ta świadomość historii muzyki, teorii, to także jest bardzo ważne. Umie w odpowiedni sposób czerpać z ogromnego obszaru muzycznego, ale zawsze ciągnęło go do muzyki popularnej i postanowił wyjechać do Wielkiej Brytanii. Uczył się w Newry w Irlandii Północnej, później na znanej prestiżowej uczelni muzycznej BIMM w Londynie. Miał dostęp do studia nagraniowego, programów komputerowych, uczył się śpiewać, komponować, grać na instrumencie, ale przede wszystkim zetknął się z wielokulturowością, z różnymi osobami, różnymi wpływami. Poznał właśnie bardzo szerokie spektrum muzyczne Co także dzisiaj procentuje. No i nauczył się znakomicie angielskiego. On śpiewa po angielsku i robi to naprawdę bardzo dobrze, co także myślę, że będzie miało przełożenie na jego odbiór, myślę o odbiorze międzynarodowym. Ale nadszedł czas pandemii i co zrobił Jann? Przyjechał do Polski i to była najlepsza możliwa decyzja, jaką mógł podjąć, dlatego że tutaj spotkał wspaniałych ludzi. Zgłosił się do programu adresowanego do młodych artystów, programu wytwórni fonograficznej Fonobo i dzięki temu uzyskał opiekę właśnie tej firmy nad swoją osobą, nad rozwojem artystycznym. Mógł nagrać pierwszego singla, potem kolejnego i widać, jak z singla na singiel on staje się coraz bardziej odważny, coraz bardziej świadomy. Później wydał mini album Power i tutaj jest to naprawdę już eksperymentujący artysta. Posłuchajcie chociażby kompozycji Promise, a najlepiej obejrzeć teledysk. Naprawdę jaki to jest niesamowity utwór, dramatyczny. No i właśnie na tym albumie na przykład on też pokazuje, co dla niego znaczy słowo power, jak bardzo jesteśmy przyzwyczajani do interpretacji chociażby właśnie tego power, a jak istotne jest, żeby odnaleźć ten swój własny power. Ja tutaj podczas tych naszych spotkań w Klasyce Kamyka opowiadam Wam o różnych artystach, którzy kochają to, co robią, są pasjonatami, którzy bawią się też tym właśnie, tym, co robią. I moim zdaniem Jann jest jednym z takich artystów. Świetnie się stało, że wyjechał, że wrócił do Polski, ale myślę, że jeśli bierze pod uwagę taką naprawdę światową karierę, no to w pewnym momencie będzie musiał rozważyć powrót do Wielkiej Brytanii, może do Stanów Zjednoczonych, dlatego że tam są ci decydenci, tam są ludzie, którzy mogą sprawić, że znajdzie się w odpowiednich miejscach, w odpowiednim czasie. Natomiast jeśli zakwalifikuje się do konkursu Eurowizji, będzie reprezentować Polskę, to myślę, że ta droga może być znacznie prostsza, czego mu z całego serca życzę. Trzymajmy kciuki za Jana, a ja zapraszam na kolejny odcinek Klasyki Kamyka.